Cześć, jak wiecie, jestem szalenie kochliwa, zakochuję się w czym popadnie. No może poza Greyem, Rebeką Bloomwood, Jenny Gucci, top trójka znienawidzonych bohaterów wszechczasów. Cała trójka tak wysoko postawiła poprzeczkę, że nawet nie wiecie, jaki miałam problem z wytypowaniem 5 najgorszych książek, które przeczytałam w 2016 roku. O czym przekonacie się już niebawem. Odwlekam ten moment w nieskończoność, ponieważ wiem, że spadną na mnie baty i chyba nie jestem jeszcze na to gotowa. Także dziś tak, na dobry początek tygodnia, powiedzmy, mamy wtorek, zaprezentuję Wam 5 książek, w których się zakochałam, do których być może powrócę, których chyba nie pozbędę się ze swojej biblioteczki i które koniecznie musicie przeczytać albo foch. Dodam, że nie będę za bardzo rozwodzić się na ich temat, ponieważ już o nich paplałam, także wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. Oto one. Zacznę od zdecydowanie najlepszej powieści 2016 roku, czyli Ósmego życia dla Brilki Nino Haratischwili. No i tak, w dalszym ciągu pluję sobie w brodę, że nie przeczytałam drugiego tomu, który wydano w październiku albo w listopadzie. Tak jakoś wyszło przez te wszystkie moje remontowo-przeprowadzkowe zawirowania, no ale też wszystko przede mną, także nie mogę się już doczekać, kiedy sięgnę po drugi tom. W każdym razie, jeśli chodzi o ten pierwszy, Ósme życie dla Brilki to naprawdę porywająca saga rodzinna, której akcja rozpoczyna się tuż przed wybuchem rewolucji październikowej, w której znajdziecie wyrazistych bohaterów, ciekawe zwroty akcji oraz intrygujący i stale powracający motyw gorącej czekolady, magicznego napoju przyrządzanego według tajemnej receptury, zbyt pysznego, by się nim delektować, nie płacąc za to wysokiej ceny. Kolejną książką w moim zestawieniu jest Słowik autorstwa Kristin Hannah i to też swego rodzaju historia rodzinna. Też mamy tematykę wojenną, tylko że tym razem druga wojna światowa na terenie Francji i dwie silne kobiety, które muszą stawić czoła okupantowi. Do napisania tej książki Kristin Hannah zainspirował życiorys pewnej belgijskiej działaczki ruchu oporu Andrée de Jongh. No i co tutaj dużo mówić. Książka ta naprawdę świetnie pokazuje rolę kobiet w tych trudnych czasach, bo choć kobiety po wojnie, o czym już mówiłam w moim paplandzie, nie brały udziału w paradach, nie były tak nagradzane medalami jak mężczyźni, to też w pewien sposób były bohaterkami i naprawdę warto o tym pamiętać. Coś mi się wydaje, że ta pozycja Was zaskoczy. Chodzi bowiem o fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć autorstwa J.K. Rowling i jest to zdecydowanie najpiękniej wydana książka 2016 roku, a na dobrą sprawę scenariusz filmowy, który wydano przy okazji filmu, zapewne po to, żeby zedrzeć z nas kasę, przecież wiadomo, że fani J.K. Rowling rzucą się na wszystko sygnowane nazwiskiem autorki. W przeciwieństwie jednak do Przeklętego dziecka, ta historia trzyma się kupy.
Do tego czyta się to jednym tchem, a na dodatek rzeczywiście stanowi powrót do świata magii. Co prawda w nieco okrojonym wydaniu, bo to scenariusz filmowy, więc wiadomo, jak to zostało napisane, dialogi i nic poza tym, ale jeżeli chcecie takie pełne wydanie tego powrotu do świata magii, to oczywiście możecie sięgnąć po film, który polecam Wam bardzo, bardzo gorąco, który po prostu kocham. Jestem zakochana w fantastycznych zwierzętach i jak je znaleźć. Nie mogę doczekać się kolejnego filmu oraz kolejnych scenariuszy. Mam nadzieję, że też zostaną tak pięknie wydane. Wiem, że polska wersja będzie bez obwoluty, także troszeczkę szkoda, więc od razu mówię, że zdecydowanie lepiej zaopatrzyć się w angielskie wydanie, ponieważ zobaczcie, jakie ono jest śliczne, zarówno w obwolucie, jak i bez niej. Mam słabość do niuchacza. Jeżeli macie słabość do niuchacza, napiszcie w komentarzach poniżej, dajcie łapkę w górę, po prostu niuchacze rozpiernicza system i to totalnie, naprawdę, Boże, jestem zakochana w tym wydaniu. To też może wydać się dziwne, ponieważ po pierwsze ta książka została wydana chyba w 2015 roku, a przeczytałam ją dopiero rok temu. No i ponadto nie jest czymś wybitnym, ambitnym, nie wiem, czy w ogóle pasuje do tego zestawienia, ale co tam, mój kanał, moje reguły, muszę o tym powiedzieć, ponieważ jestem w tym zakochana, także tym tak zwanym bookburgerem, ponieważ tylko takie książki Wam polecam, jak się dowiedziałam, do przetrawienia i wydalenia, są Greccy herosi według Percy'ego Jacksona, Ricka Riordana, dzięki którym odświeżyłam sobie mitologię grecką i odświeżając sobie mitologię grecką, tak dobrze się bawiłam, jak po prostu nigdy przedtem. Już dawno się tak nie uśmiałam i nawet po prostu nie wiecie, jak żałuję, że ta książka jest teraz gdzieś w pudłach, że nie mogę nią pomachać, ponieważ została przepięknie wydana. No i znajdziecie w niej taki fajny humor, ponieważ właśnie o to chodzi w czytaniu. Nie tylko o to, żeby sięgać po same książki ambitne, albo jakieś depresyjne, albo skłaniające do przemyśleń, czy coś w tym stylu, żeby to było poważne, literatura wysokich lotów. Czasem warto sięgnąć po książkę, którą przeczytacie sobie z uśmiechem na twarzy i gdy tylko sobie potem o niej przypomnicie, to też Wam pojawi się ten uśmiech na twarzy, bo to jest właśnie najfajniejsze w książkach, to, że sprawiają taką frajdę, ta przyjemność z czytania, która ona po prostu jest czymś bezcennym i właśnie takie bezcenne chwile, pełne uśmiechu, pełne humoru zapewnili mi greccy herosi według Percy'ego Jacksona. Właśnie dlatego trafili do tego zestawienia, po prostu kocham. No to teraz, zanim przejdę do ostatniej książki, myślę, że wiecie o kogo chodzi. Pokażę Wam kilka pozycji, które postanowiłam wyróżnić i po które też oczywiście zdecydowanie warto sięgnąć. Tymi książkami są Jeszcze jeden oddech Paula Kalanithiego, Muza Jessie Barton, jak również Osobliwe i cudowne przypadki Avy Lavender, nie tylko ze względu na tę przepiękną okładkę, której niestety nie mogę Wam teraz pokazać, oraz Zanim się pojawiłeś Jojo Moyes i to przede wszystkim dla tej relacji, która połączyła Willa oraz Lou Clark. Dodam, że Lou Clark to moje takie troszeczkę alter ego, też jestem taka głupia jak ona chwilami. Naprawdę, to jak Ta Louisa została stworzona, wykreowana, chwilami widziałam w tej postaci siebie i właśnie dlatego jestem tak bardzo związana z Louisą Clark i z tą książką i pewnie dlatego Wam ją polecam. Tak, po chwili namysłu polecam również film, jeżeli jeszcze go do tej pory nie widzieliście, Zanim się pojawiłeś, z Emilią Clarke i Samem Claflinem, ponieważ został przepięknie zrealizowany. Emilia i Sam naprawdę świetnie odegrali powierzone im role i to po prostu było takie piękne i to zakończenie, aż łezka kręci się w oku, także oglądajcie, nadrabiajcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A teraz poproszę o werble, moi drodzy, przed Wami jedyny i niepowtarzalny Mark Watney, czyli Marsjanin Andy'ego Weira. Książkę, którą po prostu pokochałam za wszystko. Wiem, że dla niektórych może być taka trudna, skomplikowana przez jakieś techniczne takie zwroty, taką terminologię, która się tutaj pojawia, ale wydaje mi się, że sam Mark Watney, ta postać tak została wykreowana, ten optymizm, który przebija przez każdą stronę oraz ziemniaki, kto czytał, ten wie, o co chodzi z tymi ziemniakami. To wszystko sprawia, że przez tę książkę się płynie. Ona daje taki pozytywny zastrzyk energii, daje takiego kopa do działania. Pokazuje, że nie ma sytuacji bez wyjścia i właśnie dlatego kocham ją nieograniczoną miłością i też pluję sobie w brodę, że przeczytałam ją dopiero w 2016 roku, mimo iż wydano go, Boże, boję się patrzeć, w 2014. Boże, jakim jestem po prostu głupkiem, że przeczytałam ją dopiero teraz. Także Marsjanina polecam bardzo, ale to bardzo gorąco. Także to by było na tyle. Oto książki, w których się zakochałam i które polecam Wam z całego serducha. I teraz uwaga, niespodzianka, jak pewnie zauważyliście, w tym zestawieniu zabrakło kilku tytułów, na temat których pojawiły się szaleńcze paplanda w tamtym roku i mam tu na przykład na myśli trylogię Klątwy Danielle L. Jensen. Zrobiłam to specjalnie, ponieważ szykuję filmik o najlepszych młodzieżówkach 2016 roku i jak dobrze pójdzie, ten filmik pojawi się w tym tygodniu, taki jest plan, no ale wiecie, jak to teraz u mnie wygląda, także trzymajcie za to kciuki. Mam nadzieję, że moje zestawienie przypadło Wam do gustu. Napiszcie, które z tych książek lubicie, a których nie, ponieważ nie ma książek, które podobałyby się wszystkim, to jest dość logiczne. A jeżeli znacie taką, którą albo wszyscy kochają, albo której wszyscy nie lubią, no to po prostu ta książka byłaby chyba jakimś fenomenem. Także zdaję sobie sprawę, że pewnie nie wszyscy lubicie książki, które ja zaliczyłam do tych najlepszych, które przeczytałam w 2016 roku. Także bardzo dziękuję za uwagę. Napiszcie koniecznie, która książka, którą przeczytaliście w 2016 roku, albo która została w tym roku wydana, to wasze top of the top, coś po prostu rozpierniczającego system i to totalnie coś najlepszego na świecie. Być może przeczytam, być może mi się uda, może nawet w tym życiu, bo wiecie, jak to jest, tak dużo książek i tak mało czasu na czytanie. Także bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, pa!